Dni Otwarte Narodowego Banku Polskiego 2014 to ogromne przedsięwzięcie, w którym udział biorą dziesiątki naszych pracowników.
To wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć, jak działa, jak funkcjonuje, jak wygląda bank centralny od środka.
Szczególnie chcielibyśmy zwrócić uwagę Państwa na zmodernizowane banknoty, które wchodzą do obiegu już za kilka dni.
Za tymi drzwiami, drzwiami skarbca Narodowego Banku Polskiego, znajdują się zmodernizowane banknoty. Trafią one do obiegu już w najbliższy poniedziałek, 7 kwietnia. Przedtem, już w weekend 5 i 6 kwietnia, będziecie Państwo mogli je obejrzeć podczas Dni Otwartych Narodowego Banku Polskiego.
Będzie także specjalne miejsce zabaw dla dzieci oraz będziemy mówić o kampanii NBP nie wyklucza.